<laughs> What the hell?
Przepraszam, co to było?
No właśnie,
Co?
Co?
strzeliłaś w nas samochodem.
Co z tym autem?
Co jest?
Co z tym... A.
Strzeliłaś w nas samochodem, który wybuchł. Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dzisiaj ze mną jest Yoshelka i REN.
Ejka!
I dzisiaj GTA Online, Batman dmucha, ale byczka i, moi drodzy, zastanawiamy się, co się stanie, kiedy jedna osoba będzie w środku, tak jak ostatnio, a będziemy dmuchnięci przez Batmana.
Hello.
REN, jak myślisz, co się stanie?
Mhm.
Kurczę, ciężko powiedzieć. Myślę, że ten misiek, wiesz, zrobi się większy i zacznie nas klepać wtedy.
Dzisiaj miśka nie ma.
No tak, ale właśnie no ja też miśka nie widzę, także REN musiał coś tam wypić, wypalić.
O. Jak to nie ma miśka?
<laughs> Yoshelka, mówisz?
Ja sądzę, że wylecę, że po prostu zostanę wyrzucona, tak.
Okej, że wypadniesz. Dobra, ja nie mam żadnego pojęcia, co się stanie, zakładam, że stanie się coś mega dziwnego.
Wypali?
Mhm.
Okej, REN, 3, 4.
No, zginęłam na miejscu.
<laughs>
Co ty mówisz, poważnie?
Zginęłam na miejscu, dosłownie. Nawet nie widziałam momentu
Dobra, tego nikt się nie
O.
wypchnięcia.
spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał.
Tak, to ktoś mógł przypuszczać, że po prostu się zdechnie, nie?
<laughs>
Dobra, Szelka, wsiądź.
Lecę tam.
Kto to mógł przypuszczać?
Dobra, chodźcie tam jeszcze raz.
O nie, poleciałem dalej.
Jeru, no REN, Bożeś poleciał.
Czemu ja poleciałem dalej?
No.
Dobra, stoję. Znaczy już leżę troszkę.
Dobra, czekaj, bo ja muszę podjechać. Muszę podjechać tam kawałek. A ja muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Ja muszę spaść na dół. Uhu.
O, dobra, luz. Pięknie.
Au, au, au.
Dobra, Yoshelka, wiesz co, weź, przejmij stery.
Mam dobre <laughs> amortyzatory
Poczekaj, bo muszę... Moja postać trochę z podwozia ci wyszła.
O, dobra. No, wsiadaj, wsiadaj. Dobrze, REN, jak będziesz gotowy, to weź tam dmuchnij.
Tak, dokładnie.
tego miejsca.
No.
Ale trochę krzywo stoicie, nie? Boję się, że w ścianę polecicie.
Dobra, luz, być dobrze.
O, dobra.
O, ja przeżyłem! A, widzicie? Yoshelka słabi.
O.
Ojejku!
Co zrobiłeś? Nie
Przeżyłem!
Co?
Yoshelka, jejku, przestań, bo chcę przeżyć.
rozumiem.
Weź tego byka, czekaj.
Co ty się tutaj wziąłeś nagle?
Ja?
No.
A ty byłeś w aucie cały czas?
Tak.
Nie, ja wypadłem na początku i szurałem tutaj ketchupem. Ojejku.
A,
<laughs> Właśnie tym keczup.
No.
szurałeś, no dobra. Bo nagle byłeś tam i tutaj.
Tylko mam mało życia teraz, więc za chwilę prawdopodobnie chyba padnę.
Nie padaj.
No, ewidentnie.
Wiesz, padłeś, powstań, <laughs> hehehe, reklama twojego produktu.
Czekaj, to chodźcie, tylko chodźcie. Czekaj, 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 ja sobie wejdę tutaj.
Bo ten pan cię goni ogólnie. A zostaw!
Nie, do ciebie!
O. Ale ja nic nie zrobiłam.
<laughs>
Czekaj, pomogę ci!
Ale możesz mnie nie kopać?
Czekaj!
Dobra.
A, no przestań!
Weź się ogarnij.
Ła! Co ty robisz, dziołcha?
Ja chyba sobie jadę, cześć.
Kobito! Właź do środka i weź tu pakuj! Ojejku.
Czekam się.
No.
No nie po jajach, no bo tak to się kończy.
No.
<laughs> Właśnie, dokładnie tak jest.
Słuchajcie, tak to się kończy, słuchajcie, jak dostaniecie kopniaka nie tam, gdzie trzeba.
<laughs> Ona jest jakaś...
Nie
To się bać.
Dobra.
rozumiem, o co wam chodzi.
Yoshelka, chodź tutaj.
Mam...
Podjedziemy kawałek.
To
Ej,
<laughs>
było?
no bo ja życia nie mam, znowu dostałem w twarz.
Ale nic ci nie zrobiłam.
Znęcasz się nad Pawłem.
No tak oberwałem.
Znęcasz się nad Pawłem.
Czekaj.
Ja nic ci nie zrobiłam.
Oj, oj, oj.
Dobra, sekundka, tu sobie wejdę.
Sam się potrąciłeś.
O, super. Tylko czekaj, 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 ekwipunek, przekąski.
Ja nie mam nic do żarcia.
Ja mam kocią karmę. Dobra, wiesz co, proponuję weź tam, zjedź tam kawałek do przodu i w prawo.
Moja się skończyła.
To ci chrupki.
I w prawo tam pojedź, w prawo tu pojedź, no.
Chyba karetka do ciebie pojechała.
Ej, bo mam problem, żeby... Problem mam, żeby jechać, bo trochę za ciężki jesteś.
No bo nie zapiąłem się, no pasami się nie zapiąłem, jak się nie zapniecie pasami, tak to wygląda
Ła!
<laughs> To
niestety.
Gdzie teraz?
No tutaj zjazd po prawej, wiesz, na ten trawnik wjedź po prawej. I REN tam zjedź, to nas pięknie dmuchniesz, a później zobaczymy, jak REN będzie latał.
Dobra.
No nie, bo to jest bardzo istotne, bardzo ważne, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Z każdej perspektywy. Dobra.
Ała, dziękuję, wyrównałeś mi.
Proszę.
Dobra, REN zjedź tam. O, dobrze, tam, tak, tak, dobra. Okej.
Mam jeszcze niżej?
REN, przede wszystkim ty nie stoisz za nami.
No.
Ale to wy możecie dorównać, bo tutaj jest ta górka taka,
Dobra, już.
Dobra, dobra, dobra.
wiesz.
Wiesz, że ja cię prędzej zepchnę.
Poczekaj.
No ale...
Dobra, zjedź tak lekko, lekko zjedź po prostu.
Czekaj, <laughs> co ty robisz?
Bo ja nawet życie tracę po prostu, jak ona jedzie, nie?
Ej, czekaj, ja nie mogę pojechać do góry.
Dobra.
Dobra, poczekaj, bo wypadłem.
Co jest?
Wypadłem.
<laughs>
Dobra, no. Dobrze, czekaj. Dobra, czekaj, czekaj. O, dobra. Tu mam, jest?
Teoretycznie.
Dobra, dawaj! Puch! Puch!
Nie, bo nie ma, no muszę trochę skręcić.
<laughs>
<laughs>
O nie.
No wycofaj, Yoshelka, wycofaj do tyłu. Dawaj! Ej,
Ała.
Dobra,
dobra, teraz...
No dobra, to lecę.
jazda, jak poszło.
Dobra, teraz faktycznie mi się bezdechło.
<laughs> I
A żem poleciała?
Dobra, okej.
wylądował. Wylądował Pawelos.
Ała.
O.
Ładne, ładne korbki robiłam. Bardzo mi się to podobało.
Co robiłaś?
Korbki.
Korbki? Co to znaczy korbki?
<laughs> Możesz założyć własną firmę,
Korbki w powietrzu.
Dobra, Yoshelka, chodź tutaj, bo tu musimy podrzucić.
kurwa. <laughs>
No mogę podjechać co najwyżej. <laughs> Co tam mruczysz?
Ojejku, masakra po prostu.
Jakąś modlitwę czy co?
Chodź tam i ten, podjedziemy.
Jak?
Dobra, jedź, jedź.
Gdzie chcesz podjechać?
No prosto podjedź, jedź prosto, tam do tego.
A mógłbyś teraz
Tak, bo tam...
nie kręcić mi kółkiem?
Czekaj, bo ja tutaj... Czekaj, no ja ci kręcę tutaj gdzieś, ale czekaj, dobra, o, tu jest parking i tu na parking wjedź. Tam jest taka hopsalnia, wiesz?
Mhm, tylko czekaj, bo mam problem. Zakotwiczyłeś mi się w kołach chyba.
Dobra. Dobra, tylko teraz zróbmy, żeby REN poleciał może, co?
Okej, ja chcę zobaczyć. Mogłem się specjalnie przebrać, ale kurde.
Dobra.
Teraz to już nie mam tutaj szafki.
Yoshelka, a to dobra, to Yoshelka będzie dmuchać, ja będę...
Co ty robisz?
Nie mam tego pojęcia, co ja robię.
Dobra, podjedź nam troszeczkę do dupci.
Poczekaj, tylko wyrównam.
Haha.
Tak, dokładnie. Weź lekko wyrównaj.
Nie mogę się doczekać.
No. Kucnij sobie na kontrolu. O, dobrze.
No dobra, no to...
Dobra, 3, 4.
Ała?
Tak, żebyś się nie spodziewał.
Spadochron!
<laughs> Nie spodziewałem się.
Spadochron dla Rena.
<laughs>
Tam rozsmarowany jak Nutella na kanapce.
Paveł rozwala Rena, ale śmiesznie.
No, bo to twoje.
Jak Nutella na kanapce.
Ciekawe. Ciekawe dlaczego.
Jak Nutella na kanapce, ale poleciała.
A!
Dobra.
Nieprawda,
Czekaj
Gdyby nie ten
wróciłam.
jeszcze, a tu yoshelka.
most, wylądowałabyś ładnie.
<laughs>
Czekaj, czekaj. Tu jeszcze możemy się hopsnąć. Tylko ja proponuję może jeszcze inaczej.
Opcalnie.
Tak, tylko tutaj na tu. Ale tym razem proponuję zobaczyć, jaka będzie różnica, bo prawdopodobnie nie lecimy zbyt daleko, bo jest po prostu kolizja człowieczka w środku z samochodem.
<clears throat>
I tak może być. Więc ja sobie wezmę, czekaj. Yoshelka, Ren, gdzie jest Ren?
Tu jest.
REN już tu przyjechał.
A, tu jest Ren. Ren, wsiadaj tutaj do tego, za kierowcę.
Kradam jakieś mamie auto. Jeszcze można spróbować, ja wiesz, usiąść na tych skrzynkach i wtedy.
No właśnie, właśnie to chcę zrobić. Właśnie chcę to
Trochę
A, dobra.
zrobić.
wam auto ucieka.
Poczekaj. O, czekaj, dobra, dobra. Okej, gotowy.
No dobra, niech wam będzie.
<laughs>
3, 4, fu. Ej, spadłem.
<laughs>
Czemu?
Spadłeś, ale ja nie spadłem.
Za co?
Co?
Ale przeżyłem.
<laughs>
A jakim cudem przeżyłeś, przepraszam?
Bo mam 4 łapy.
Wylądowałem 10 na 10.
Łapy, łapy, 4 łapy.
O, to miało być co? Skoro masz 4 łapy, to co to miało być?
No co wy robicie?
O.
Ej, no zdechnę zaraz znowu. Ile razy można zdechnąć na jednym odcinku?
Nie, może
To jest Batman dmucha.
tyle, ile możesz żyć.
Więcej niż raz.
No, czekaj, gdzie ty jesteście? Gdzie wy tu jesteście? Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, leć.
To się. Ła, ła.
<laughs> Nie zdążyłeś chyba wejść.
Dobra, te piruety.
Jajami! Zaatakowałem jajami jakąś babę.
Przepraszam, czym? To nie Wielkanoc.
No normalnie, taki szpagat zrobiłem w locie i ten, i
O, i wylądowałem pod sklepem, gdzie jest zapisane
<laughs>
poszło.
akcesoria do auta za 9,99 dolarów.
Ej, a gdzie wy jesteście?
9,99?
Tak.
A tu jest gdzieś auto. Dobra, już widzę.
Jestem w sklepie akcesoria dla auta 9,99.
Oj, sorry.
Dziękuję, yoshelka. No naprawdę dziękuję.
<laughs> Nie zauważyłam cię.
Rozsmarowałeś mnie jak masełko.
Nie zauważyłam cię.
Ren, czekaj! No. Weźcie normalnie, pojechali sobie bez...
A, tam się spojrzałem,
Nie, spokojnie, będę na dole, skaczę na dół zaraz, spokojnie, zaraz skaczę na dół, o. Dobra, dobra, stój!
<laughs>
O, przynajmniej ty potrafisz wyhamować.
Aha.
No tak, yoshelka, no ty za każdym
Ja zawsze,
Aha.
razem się we mnie wrypujesz.
ja mam hamulce.
Aha.
I prosto na rogi bierzesz.
A wiesz, co ci powiem?
Jedź w lewo.
A wypchaj się.
Jedź w lewo, tam do Yoshelki zjedź.
To ja do was podjadę.
O. Nie, nie, tutaj trzeba na dół zjechać.
To przez barierkę
<laughs> Będziesz mi na mas.
Ewidentnie.
powodzenia życzę.
Nie no, spoko, to jest auto terenowe, wszystko się da zrobić, patrz.
Zobacz, o, elegancko. Ja proponuję, Yoshelka, w ogóle, żebyś... O, dobra, dmuchnij nas w ten sposób, jasne. Patrz, trzymam się!
O,
Dobra, wróciłem.
Ciekawe czego.
gdyby nie ten tir.
Jerona, jeszcze latarnią dostałem w twarz.
<laughs>
Ja też teraz jest mi na głowie.
Co jest grane?
Wow. <laughs> What the hell?
Przepraszam, co to było?
No właśnie, strzeliłaś w nas samochodem.
Co? Co z tym autem?
Co jest?
Co z tym...
Strzeliłaś w nas samochodem, który wybuchł. Bo wylądował na dachu.
Red, co się stało z samochodem?
Ja nawet nie trzymałem klawiatury. Ja nawet nie wiem, co się stało.
A on zaczął lewitować, w sensie...
I to po czasie.
No.
Zaczął... Po 5 sekundach od kiedy on leżał, zaczął nagle
To jest. <laughs>
No.
lewitować. W sensie wystrzeliło go.
No i ty w powietrzu wypadłeś z tego auta.
Ale to czekaj, to to auto żyje?
Ale jestem.
Znaczy ono jest...
Tak.
Dobra, trochę w kiepskim stanie jest, ale...
Ja już mówiłem, że jest opętany. <laughs> Trochę z tyłu jest tak.
Ale ogólnie działa, nie? Dobra, Yoshelka, dawaj w twarz!
W twarz? A to czekaj.
W maskę, dawaj w maskę!
Wow, o, jest ściana.
Okej, ej, bardzo dziwnie leciałem, muszę powiedzieć.
O, o.
Co to, policja? No Boże, serio! To jest
Policja cię chyba nie
Oj tak.
najbardziej po prostu porąbany odcinek jakikolwiek ever tutaj w ogóle nagrywany był.
lubi.
Wszystko mnie potrąca po prostu. Jak nie radiowóz policyjny, to coś innego.
Dobra, bo muszę chyba policję tam zrobić im...
Czekaj, Ren, chcesz wsiadać?
Ała.
Co ty, Ren, robisz? Przestań.
Ała.
O.
Widzieliśmy jakiś chwyt. W, W.
No jakiś... Co to w ogóle za chwyt? Przestań im przytulać! Weź, wsiadaj do środka.
Przepraszam, co wy robicie?
Serio? <laughs>
Wsiadaj do środka.
Patrz, nie śpieszy mi się.
O, dobrze.
O.
Tylko czekaj, wiesz co, ustawmy się gdzieś.
Dobra.
A, trzymam się, trzymam się.
Ty, trzymasz się! Trzymam się, Ren się nie puszcza.
Polecieli. To dobrze.
A ja.
Ale czad.
<laughs>
Moi drodzy, no niesamowite.
To jest co kropelka kleju sklei.
Czołówka! <laughs>
Spokojnie, słuchajcie, chodźcie, pojedziemy kawałek gdzieś dalej.
<laughs>
To znaczy się, może chodźmy tędy.
Mam ręce wysmarowane nutellą, nutella dobrze ten.
Co?
Wiecie.
Co ty gadasz?
Be ready.
<laughs>
To? Jaka Nutella?
<laughs> Play.
Jakie ręce? O czym ty mówisz? Co?
Co?
No?
Co
Dobra.
Nie rozumiem.
kropelka kleju sklei.
Czekaj, bo tu jest jak... O, tu pa, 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 tu, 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 tu.
Pa, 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 oh yeah.
Pa, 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 pa.
Nie rozumiem. Aha.
Tu, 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 tu.
Rozumieć?
Ja starać się rozumieć, ale ja nie umieć.
Tak, tutaj pa.
Teraz to auto z przodu
Dobra, Joszel.
Nie, nie umiem.
wygląda, jakbyśmy mieli jakiś uśmieszek, widzisz to?
Dobra, zamienimy się.
Ren, zamień się w takim razie, bo Yoshella nie ogarnia, widzisz?
Ja nie ogarniam, nie umiem cofać.
Dobra, wejdź do środka, ale
Nie tu.
Nie umiesz cofać?
czemu tak? No i czemu policja ci goni? No Boże, ty piarko jedna łobusko.
Może ściągnij maskę kota.
No nie, no Boże, po prostu.
Ja cię nauczę.
No nie wsadzaj mi się tu, no co jest?
Jako jedyna z nas masz prawko, a ja cię muszę uczyć jeździć?
No gdzie ty się...
Masakra, nie no.
No ona się pcha do tyłu.
Yoshelka, przestań używać tej klamki.
<laughs>
No wejdź, no ale...
No dobra, o, dobra, udało ci się, dobra.
U mnie biegła w miejscu.
Nie!
<laughs>
Yoshelka, coś cię chyba wysmarowało.
Co się stało?
To chyba nie tak miało być.
O, dobra, dobra, ja już tam jadę, ja już tam jadę, ja już tam jadę, spoko, luz.
<laughs>
A czekaj, jeszcze Yoshelka, no tak.
No właśnie, no, jeszcze ja.
O nie.
Jadę po Yoshelę.
<coughs>
Po kogo?
Spokojnie, zaraz tam będziemy, tylko...
Po jak Nutellę.
<laughs>
Tyłem.
Dawaj, chodź Nutella.
Nutella. Ja jestem Yoshella. <laughs> Przez 2L.
Yoshella, Nutella, no. Ja nie mogę, dobra.
Oj, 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 oj.
Nie, to było fajne, to było śmieszne ewidentnie, nie? Tak teraz...
<laughs>
Tak nas trzepnąłeś, że po prostu spadliśmy i tyle.
No nie wiem, o co ci chodzi. <laughs>
Dobra, czekaj, muszę tu podjechać.
Dobra.
Tylko teraz tak ładnie weź tam, żeby, wiesz, żeby nas nie zrzuciło.
Dobra.
O.
No ja sobie tylko wysiądę i wsiądę tam, wiesz gdzie.
Tak, tak, no ale to szybciutko, szybciutko.
<coughs>
I z drugiej strony musisz podbiec. Z drugiej strony musisz podbiec. O, dobrze, elegancko, bardzo ładnie. Teraz
A poleciałam? O, żyję.
O, a gdzie ty jesteś?
Żyję. Obok ciebie.
Ona żyje!
Jak obok mnie?
No tu.
A, tutaj, faktycznie.
Ała.
Możesz wsiadać?
Nie dolecę, nie dolecę.
Dobra, wsiadaj, szybko, Yoshelka, wsiadaj.
A bez drzwi to tak będzie działać?
Tak, oczywiście, no proszę cię. Czemu chciałabyś wypaść, bo drzwi nie ma?
No właśnie, tak się zastanawiam, czy bez drzwi to tak działa.
No
To
O, trochę wyleciałam.
oczywiście. Ej, wyleciałaś, bo drzwi nie ma. To by się spodziewał. Dobra, to wsiąść normalnie, albo tak, no tutaj.
No czekaj! Daj mi usiąść.
No dobra, to klikaj szybko.
Dobra.
Dobra, no masakra.
No co jest? Moja postać się odlepiła od tego.
Yoshelka, no nie, no Boże, ja, no, kogo ja wiozę?
Ale poleć.
Kogo ty wieziesz? Na pewno nie mnie.
Znaczy, co ja wiozę? Co ja wiozę właściwie? Co z ciebie zostało?
No właśnie, na pewno nie mnie.
Ej, policja mnie goni.
No tak, prawdopodobnie możesz mieć rację.
Tak.
Czekaj, chodź, jedziemy szybko tam, albo wydmuchaj mnie gdzieś, gdziekolwiek, nie wiem.
Halo? A ja to co?
Yoshelka biegnie, a Yoshelka biegnie, czekaj, to Yoshelka już, czekaj! A ty gdzie ty, Yoshelka, jesteś?
A ja jestem u góry, bo mnie tu zrespiło.
A, to skacz, skacz na twarz.
A, dobra.
Gdzie ty jesteś? Tutaj, o, idealnie, dobrze, weźmy ją.
Weźmy ją, słucham?
No tak, no bo, znaczy to, co zostało z Yoshelki.
Dobra, jestem na dole.
O, jesteś na dole, dobrze, to już jadę do ciebie.
<laughs>
Ja już jadę do ciebie, masz, siadaj. Proszę bardzo.
Gdzie masz miśka?
Poczekaj. Sama jesteś misiek. O.
Los Santos Police? Nie znam.
Czekaj, czekaj. O, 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 o. Dobra. Jestem, siedzę. Znaczy leżę.
No ale no, leżysz na mnie.
Proszę cię, no.
Gdzie jedziemy?
Od czego tu jesteś?
Dobra, chyba wypadłeś. Albo nie.
Nie wypadłem, normalnie jestem. Spoko.
Au.
Nie!
Nie! REN! Ty parówko jedna!
O nie!
Jak
Jaka
Była
mogłeś to
parówka.
policja z przodu.
zrobić?
Była policja z przodu.
Dlaczego to zrobiłeś?
Miałem zaznaczoną policję.
Czy ja ci wyglądam na policję?
Nie, miałem zaznaczoną policję.
No nie, no boż, po prostu.
Pomyślałem sobie, poczekam, żeby przypadkiem was nie namierzyło. I nie namierzało.
No nie, no.
Nacisnąłem w momencie, kiedy się przyłączyło na was.
Dobra! Dobra!
<laughs>
Nie, no słuchajcie, tak tego nie zostawię.
Po robocie.
Absolutnie tak tego nie zostawimy.
Ja nie wierzę. Ale tutaj same jakieś takie dziwne akcje.
O.
Nie rozumiem, o co chodzi.
No ty dzisiaj tak nie rozumiesz.
Myku.
No, Yoshelka, co ty robisz?
Dobrze.
Kartofel.
Mieliśmy się bawić fajnie.
Kartofel.
Ty jednak rozumiesz.
Ja się bardzo dobrze bawię.
Zaraz normalnie się pobawię.
Gdzie tam u góry łazisz? Halo?
Ty nie łaź.
Wow.
Yoshelka, coś ci padło?
Ja do Rena chciałam.
A gdzie ten REN jest?
Nie interesuj się.
Nie ma go.
Gdzie ten REN? Gdzie Ren?
Prowadził się.
Halo, REN, wychyl się. Yoshelka się wychyliła.
Nieprawda, ja nie chcę. Ja nie lubię.
Joszel!
Ja mam taką plamę na tych.
Masz co takie masz?
Plamę na spodniach.
REN, gdzie ty jesteś? Przestań.
Przepraszam, a dlaczego bawicie się beze mnie? Co to ma być za zabawa bez Yoshelki?
No przecież bawimy się, widzisz, ile wpakowałem w ciebie amunicji.
Ale to jest scam.
Ale zabawa bez Yoshelki? Nie rozumiem. Dlaczego?
Czekaj, gdzie ten REN? REN, wychyl się.
To?
Ren and Barber.
Ren, Dobrze, dziękuję.
No, wiedziałem.
Czy można
Taki
Dobra, czekaj, ja
potem wejść? Nie można.
rozrzut ma ta potężna broń.
uciekam, bo to policja do mnie. Co jest? Tutaj też policjant? Halo?
Panowie się dobrze bawią.
No nie, jakiś inny mnie trafił.
Panowie? Nie
Co za
O nie.
znam.
pasztet? Jak tam mógł?
Hej, REN.
Dobra.
Co masz? Co tu masz?
Nie, no słuchajcie, dawaj mi tą BM-ę.
Co tu masz? Halo! No
Haha.
Dobra.
nie!
Nie ma tak, ja się tak nie będę bawił normalnie.
No halo.
Nie, czekaj, jeszcze nie.
Dlaczego mi tak robisz?
<laughs> Czekaj, zajmie to parę tysięcy lat, ale w końcu.
Czekaj.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Pożyczę.
Sprowadza mnie do fortelu.
Pożyczam.
To za normalnie kluchy.
Pożyczam.
To dobry parter. No dobra, no. Rachunek wyślę pocztą.
To jest. Yoshelka, wsiadaj do auta. A, bo ja też mam.
O nie. <laughs>
<laughs>
Chyba coś się stało z
Też masz?
Okej.
moim Batmobilem.
A nie wiem, coś jakoś wybuchł.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Myślę, że tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
Jakoś nie był ubezpieczony.
Po prostu, no ja nie wiem.
Tak.
REN to wszystko sknąć. Wszystko jego wina oczywiście.
Nieprawda, nie wiem, o co ci chodzi.
No i Yoshelki, to nie, to Yoshelki wina, tak, racja, masz rację.
Aha, no tak.
<laughs>
Więc to wszystko wina Yoshelki oczywiście. Pan Kotek nic nie zawinił. On jest
Totalnie.
No i tak.
niewinny, bo to jest kotek.
Totalnie nic się nie stało.
To jest niewinny kotek, on nic nie robi przecież.
No dobrze, no to co? No to tym akcentem chyba warto byłoby skończyć już.
Kolejne koło.
Czekaj, bo jeszcze szukam jeszcze akcent na koniec.
A może tamtym akcentem?
Czekaj, jakby tutaj się ktoś wychylił, to byłoby super, ale nie chcę mi się nic wychylić.
<laughs> No cóż.
Jak niby rzuciłaś, jak nie rzuciłaś.
No, dobra, trzymajcie się, hejos!
Dorzuciłam. Pa, pa,
Pa,
Idę na
następnego.
cześć.
policję, naskarżę na was, zobaczycie.
O nie, ja na ciebie.
Halo, Police Department, tam jest typiarz i typiara. I oni są źli.
Chyba nie.
Ha!
Ała, trochę bolało.
Dobra, już jej nie ma, nieważne.
Zaraz się pojawię.